Dieta tego nastolatka skończyła się ciężką niepełnosprawnością. Sam się w to wpędził i nie jest tak, że go nie ostrzegano. Nasuwa się też oczywiste pytanie, gdzie byli rodzice? Jesteśmy w Wielkiej Brytanii, rok 2014. Młody chłopak czuje się coraz gorzej, jest ospały, ma problemy z koncentracją, idzie do lekarza. Diagnoza: niedobór witaminy B12, suplementacja i jasne zalecenie: zmień dietę. Bo ta była koszmarna. Czym się żywił? Wyłącznie, podkreślam, wyłącznie frytkami, chipsami, białym chlebem i od czasu do czasu brytyjską kiełbasą. To akurat rozumiem, też bym za często jej nie jadł. Suplementy się kończą, a dieta zostaje bez zmian. 3 lata później, w 2017, ma 17 lat i trafia do Bristol Eye Hospital. Tam lekarze nie wierzą, patrząc na wyniki. Wyglądają jak u ofiary skrajnego niedożywienia z krajów trzeciego świata. Poważne niedobory B12, witaminy D, miedzi, selenu, kwasu foliowego, kości jak u starszego człowieka, układ nerwowy w fatalnym stanie. I to wszystko u chłopaka, który miał wagę w normie. I jedno pytanie, dlaczego dopiero teraz? Od miesięcy tracił wzrok. W centrum pola widzenia pojawiały się czarne plamy, aż w końcu były tak rozległe, że spełniał kryteria ślepoty. Diagnoza: żywieniowa neuropatia nerwu wzrokowego, stan uleczalny, ale gdy reaguje się wcześnie,